Doświadczenie samorządowe i parlamentarne, dziewięć lat w Parlamencie Europejskim. Krzysztof Hetman jest jedynką na wielkopolskiej liście trzeciej drogi do europejskich wyborów. Poparcia politykowi P S L udzielił wicemarszałek województwa wielkopolskiego Krzysztof Grabowski.
Widzimy, jak zmieniło się Leszno, jak zmienił się powiat leszczyński i cała Wielkopolska, jeśli chodzi o wsparcie środkami z Unii Europejskiej. My te środki wykorzystaliśmy bardzo dobrze. Jesteśmy przygotowani, by je rozdysponowywać, by dalej rozwijać Wielkopolskę i poszczególne miasta i powiaty. Ale też cały czas trzeba pamiętać o tym, że te środki są nam niezbędne, potrzebne i o te środki e, trzeba zabiegać. Muszą to robić osoby skuteczne, takie jak pan minister Krzysztof Hetman, który udowodnił to swoją pracą, ale też zna potrzeby samorządu, bo jest wieloletnim samorządowcem, marszałkiem województwa, to chciałem w sposób szczególny podkreślić, ale również posłem do Parlamentu Europejskiego, ministrem rozwoju i technologii, więc taka osoba jest nam potrzebna w Parlamencie Europejskim po to, by zabiegać o nasze wielkopolskie sprawy.
Krzysztof Hetman mówił o wadze czerwcowych wyborów, o co toczy się gra.
W tej kampanii wyborczej ścierają się dwie wizje Polski w Unii Europejskiej. Pierwsza, która oznacza kraj zamknięty, pozbawiony przyjaciół, e, samotnie kroczący opłotkami Europy. I to jest wizja PiSu oraz Konfederacji. E, druga wizja e, trzeciej drogi rysuje Polskę jako kraj silny, dumny i ważny, z którym realnie, realnie liczą się wszyscy w Unii Europejskiej. Kraj, który nie poddaje się dyktatowi największych państw w Europie, a potrafi skutecznie budować koalicję na rzecz ważnych projektów dla siebie oraz dla całej Unii Europejskiej. A co będzie takiego ważnego, proszę Państwa, w tej nadchodzącej e, kadencji Parlamentu Europejskiego? Dlaczego chciałbym Państwa namawiać bardzo gorąco do tego, aby wziąć udział w tych wyborach i dziewiątego czerwca odwiedzić lokal wyborczy? Mianowicie, proszę Państwa, w ciągu najbliższych dwóch lat rozegra się bitwa w Brukseli o ostatni, o ostatnie bardzo duże europejskie pieniądze dla Polski oraz dla Wielkopolski. To będzie praca nad budżetem Unii Europejskiej w nowej perspektywie finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego czwartego i proszę mi wierzyć, że to będzie ostatnia szansa na bardzo duże, wielkie pieniądze z Unii Europejskiej dla wielkopolskich samorządowców, dla wielkopolskich przedsiębiorców, dla wielkopolskich rolników, dla jednostek ochrony zdrowia, dla organizacji pozarządowych i Ta bitwa rozpocznie się już pierwszego lipca. Dlatego muszą być tam ludzie, za półtora miesiąca, dlatego muszą być tam ludzie, którzy mają doświadczenie i kompetencje, ludzie, którzy znają brukselskie korytarze, ludzie, którzy wiedzą, w które drzwi zapukać, wiedzą, z kim rozmawiać i znają doskonale proces podejmowania decyzji w instytucjach unijnych. Tacy, którzy będą potrafili walczyć o polskie sprawy.
Polska w Unii Europejskiej to nasza racja stanu, to poczucie bezpieczeństwa, mówił Krzysztof Hetman. Unia to nie tylko wartości, ale i konkretne pieniądze. W nowej perspektywie aż sto miliardów euro ma być przeznaczone na obronność krajów członkowskich. Wybory europejskie odbędą się dziewiątego czerwca. Wybierzemy pięćdziesięciu trzech europosłów z Polski. Tuż po Teleobserwatorze wyemitujemy rozmowę dnia z Krzysztofem Hetmanem.